Deklaracja Nostra Aetate numer 4 II Soboru Watykańskiego omawia kwestię żydowską. Należy pamiętać, że w tym fragmencie mowa jest o Żydach nienależących do Kościoła i odrzucających Ewangelię. W odniesieniu do nich Watykan II oświadcza, początek cytatu: Chociaż Kościół jest nowym ludem Bożym, nie należy przedstawiać Żydów jako odrzuconych lub przeklętych przez Boga, jak gdyby wynikało to z Pisma Świętego. Koniec cytatu. Dokument oświadcza, że Żydzi, którzy nie przyjmują Jezusa Chrystusa i nie należą do Kościoła, nie powinni być uważani za odrzuconych przez Boga, jak to właśnie wynika z Pisma Świętego. To jest herezja. Pismo Święte, tradycja katolicka, jak i nieomylne dogmaty całkowicie przeczą tej nowej Ewangelii. W prawdziwej Pan Jezus oświadcza, że ci, którzy Go nie przyjmują, są odrzuceni przez Boga i że nie będą zbawieni. Mateusz 10:33. Początek cytatu. Ale kto się mnie wyprze przed ludźmi, tego ja odrzucę przed moim Ojcem, który jest w niebie. Koniec cytatu. Jan 3:18. Początek cytatu. Kto nie wierzy, jest już skazany, bo nie wierzy w imię jednorodzonego Syna Bożego. Koniec cytatu. Jan 3:36, Jan 8:24, Jan 14:6, Marek 16:16, pierwszy list świętego Jana 5:11 i wiele innych fragmentów mówią to samo. Koniecznie trzeba wierzyć w Jezusa Chrystusa i mieć wiarę katolicką, aby być zbawionym. Deklaracja Watykanu II jest nową i fałszywą Ewangelią. Kiedy Watykan II oświadcza, że Żydzi nie powinni być uważani za odrzuconych przez Boga, w oryginale łacińskim używa słowa reprobati. Reprobati, co oznacza być odrzuconym za okazanie się niegodnym, jest biernym imiesłowem czasownika reprobo, znaczącego odrzucam. Sobór Florencki w buli Cantate Domino z 1441 roku użył formy tego samego łacińskiego czasownika reprobo, aby nauczać dokładnie odwrotnie do tego, czego uczy Watykan II. We Florencji słowa reprobat użyto w kontekście Kościoła odrzucającego wszystkich, w tym Żydów, którzy negują jego nauczanie. Deklaracja Soboru Florenckiego, w której Kościół odrzuca wszystkich, którzy myślą niezgodnie z nim, pojawiła się w następstwie na liczne wypowiedzi na temat Jezusa Chrystusa i Trójcy Świętej. To właśnie w tym kontekście odrzucone zostały osoby negujące katolicką prawdę o Jezusie Chrystusie i Trójcy Świętej. Była to dogmatyczna deklaracja oznajmująca, że Kościół ich odrzuca. Żydzi nie przyjmujący Jezusa Chrystusa są odrzuceni zarówno przez Kościół, jak i Boga. Muszą się nawrócić, aby móc być przez Niego zaakceptowani i mogli być zbawieni. W tej samej uroczystej buli Cantate Domino Sobór Florencki oświadczył, że wszyscy, którzy umierają jako Żydzi, idą do piekła. Oraz że każdy, kto przestrzega judaizmu od czasu Ewangelii, grzeszy śmiertelnie.
Nie ma wątpliwości, że zgodnie z nauką katolicką, tak długo jak Żydzi nie przyjmą Chrystusa i Jego Kościoła, będą odrzuceni przez Boga. Jednak Watykan II używa tego samego łacińskiego czasownika, którego użył Sobór Florencki, nauczając odwrotnie. Jeszcze lepiej zilustruje to cytat świętego Ambrożego, który używa tego samego słowa co Sobór Florencki. Zwróćcie uwagę na użycie przez niego słowa odrzucony. Początek cytatu. Niewierność synagogi jest obrazą dla Zbawiciela, dlatego On, Chrystus, wybrał łódź Piotra, a puścił Mojżesza, to znaczy odrzucił wiarołomną synagogę, zaadoptował wierzący Kościół. Koniec cytatu. Pomimo że nauczanie Watykanu II na temat Żydów jest nowe i rewolucyjne, nie dziwi nikogo. Nostra Aetate numer 4 była wielokrotnie cytowana przez rabinów oraz przez najwyższe władze sekty Watykan II jako historyczny dokument, który rzekomo, cytuję, zmienił stosunek Kościoła katolickiego do Żydów. Po promulgacji Nostra Aetate antypapieże w wielu wypowiedziach i działaniach poparli fałszywą religię judaizmu. Oświadczenia i działania, w których zaakceptowali judaizm, są tak liczne, są ich dosłownie setki, że możemy je jedynie streścić. Nasza książka i strona internetowa zawierają obfitą dokumentację na ten temat z pełnymi cytatami i konkretnymi odniesieniami. W konsekwencji zmiany stanowiska wobec Żydów antypapieże wielokrotnie nauczali herezji, że Stare Przymierze nie zostało odwołane i że Żydzi, pomimo odrzucenia Chrystusa, trwają w przymierzu z Bogiem. Wystarczy na przykład przypomnieć przemówienie Jana Pawła II do Żydów Moguncji w Niemczech Zachodnich 17 listopada 1980 roku, jego orędzie do głównego rabina Rzymu 23 maja 2004 roku i spotkanie na temat korzeni antysemityzmu z 1997 roku, w którym stwierdził, początek cytatu, ten lud trwa mimo wszystko, by być ludem przymierza, koniec cytatu. To jest kompletna herezja. Jak nauczał Pius XII w Mystici Corporis 29 czerwca 1943 roku, początek cytatu. Nowy Testament zajął miejsce Starego Prawa, które zostało zniesione. Jezus unieważnił prawo wraz z jego ceremoniałem, Efezjan 2:15. Do tego stopnia, że święty Leon Wielki mówi tak oto o krzyżu naszego Pana. Dokonało się przejście z prawa do Ewangelii, z synagogi do kościoła, z wielu ofiar do jednej tylko, że gdy nasz Pan umarł, mistyczna zasłona, która zamykała wewnętrzną część świątyni i jej świętą tajemnicę, została gwałtownie rozdarta od góry do dołu. Na krzyżu umarło stare prawo, wkrótce potem pogrzebane i będące nosicielem śmierci. Koniec cytatu.
Mimo to Watykan II twierdzi, że Żydzi nie powinni być uważani za odrzuconych, a jego antypapieże wyrazili szacunek dla żydowskiej religii, nawet jeśli neguje ona Chrystusa i Trójcę Świętą. To jest apostazja. Wielokrotnie zachęcali rabinów w ich działalności. Uchwalono nawet Dzień Judaizmu, aby go w ten sposób uszanować. Powtarzano przy okazji, że Żydzi mogą być zbawieni bez wiary w Chrystusa. Jan Paweł II upamiętnił nawet 100. rocznicę powstania żydowskiej synagogi w Rzymie. Antypapieże posoborowi mianowali tzw. biskupów, którzy otwarcie nauczają, że Kościół katolicki nie dąży do ich nawrócenia i że zrewidował on swoje nauczanie o Żydach na II Soborze Watykańskim. Wielokrotnie powoływano się na Nostra Aetate jako nowego filaru dotyczącego judaizmu. Pozwolono na kult żydowski, którego nauka katolicka zabrania pod groźbą grzechu ciężkiego, w samym Watykanie i w wielu kościołach katolickich. Antypapieże wielokrotnie chodzili do synagog, biorąc czynny udział w tamtejszym kulcie, co jest apostazją. W 2005 roku, kiedy Benedykt XVI wziął udział w żydowskim nabożeństwie w synagodze w Kolonii, mówił o Nostra Aetate i jej nauczaniu na temat Żydów. Kiedy Jan Paweł II udał się do synagogi w 1986 roku, pochylił pokornie głowę, gdy zgromadzeni modlili się o przyjście tzw. Mesjasza. Antypapieże poparli, a nawet napisali książki, które podtrzymują, że Żydzi nie muszą uważać Jezusa za przepowiedzianego Mesjasza i że z Pisma Świętego niekoniecznie wynika, że nim jest. Tak zwani biskupi amerykańscy, idąc w ślady antypapieża, wydali oświadczenie, w którym odrzucają konieczność nawracania Żydów. Antypapieże poparli również wypowiedzi przywódców żydowskich, takich jak rabin Dawid Rosen i Alan Solow, którzy obaj zwrócili się do Benedykta XVI. Ci ludzie oświadczyli na podstawie Nostra Aetate, że Kościół katolicki nie dąży już do nawracania Żydów i że żydowskie przymierze z Bogiem jest wieczne. 30 października 2008 roku rabin Dawid Rosen z Międzynarodowego Komitetu Żydowskiego zwrócił się do Benedykta. Powołał się na Nostra Aetate i podziękował mu za ważną informację przekazaną za pośrednictwem kardynała Kaspera, zgodnie z którą Kościół nie próbuje już nawracać Żydów. Wypowiedź Rosena do Benedykta XVI została opublikowana w Watykańskiej Gazecie. 12 lutego 2009 roku Alan Solow, przewodniczący Konferencji Głównych Amerykańskich Organizacji Żydowskich, stwierdził bezpośrednio do Benedykta XVI. Cytuję: jak potwierdzono w Nostra Aetate, przymierze między Bogiem a narodem żydowskim jest wieczne. Benedykt XVI podziękował mu za komentarze, które zostały opublikowane w Watykańskiej Gazecie. Wprowadzając w życie nowe nauczanie, Jan Paweł II i Benedykt XVI mianowali również tzw. kardynała Waltera Kaspera na szefa Komisji do spraw stosunków religijnych z Żydami.
Kasper otwarcie nauczał, że Żydzi są zbawieni bez wiary w Chrystusa i że deklaracja Nostra Aetate porzuciła tradycyjne katolickie nauczanie, zgodnie z którym Nowe Przymierze zajęło miejsce Starego. Antypapież Franciszek popełnił niezliczoną ilość aktów apostazji z Żydami. Wielokrotnie uczestniczył w żydowskich kultach, a nawet pomagał je organizować. Powtarzał, że Żydzi mają ważne przymierze z Bogiem i że zostali uwolnieni od wszelkiego zła. Franciszek otwarcie wielokrotnie odrzucał nawracanie Żydów i innych niekatolików. Zapewniał swojego przyjaciela rabina Abrahama Skorka, że Kościół katolicki nie może angażować się w prozelityzm wobec Żydów. Z tego powodu mianował kardynała Kurta Kocha na przewodniczącego Rady do spraw stosunków religijnych z Żydami. W 2013 roku Koch otwarcie odrzucił pogląd, że Kościół katolicki ma misję nawracania Żydów. Nie ma co do tego wątpliwości. Nauczanie sekty Watykan II na temat Żydów w Nostra Aetate nr 4 pochodzi bezpośrednio od Antychrysta. Jest to bez wątpienia herezja. Zaprzecza nauczaniu samego Jezusa Chrystusa, jak i dogmatom. Interesujące jest to, że łaciński czasownik reprobo, który został użyty zarówno przez Sobór Florencki, jak i II Watykański, w odniesieniu do dwóch zupełnie różnych nauk o Żydach, jest źródłem angielskiego słowa reprobate. Słowo reprobate oznacza nie będący w stanie łaski. Odrzucony to ktoś, kogo Bóg odrzuca. W wyniku złych przekonań lub działań osoba ta nie ma prawa do Bożej obecności, łaski i zbawienia. Bóg reprobat odrzuca taką osobę. Ludzie, którzy umierają w stanie reprobacji, idą do piekła, podczas gdy reprobaci, którzy nadal żyją, mogą przestać być reprobatami poprzez prawdziwe nawrócenie, ale obecnie są w stanie potępienia. Tak więc, kiedy Watykan II deklaruje, że Żydzi mimo nieprzyjęcia Chrystusa i Jego Kościoła nie mają być uważani za reprobati, oznacza to, że nie są reprobatami. To formalna deklaracja, że mogą być zbawieni, że nie należy ich uważać za znajdujących się w stanie potępienia lub reprobacji, mimo że odrzucają Ewangelię. Jest to jawna herezja. Wszystkie te fakty pokazują, że nauczanie II Soboru Watykańskiego na temat Żydów w Nostra Aetate nr 4 jest sprzeczne z nauczaniem Jezusa Chrystusa, z tradycją, przeczy dogmatom, jak i doktrynie prawdziwych papieży.